Balkony i tarasy przez cały rok narażone są na zmienną temperaturę i zróżnicowane warunki atmosferyczne. Jeśli ten element budynku nie został wykonany w sposób prawidłowy lub też użyto nieodpowiednich materiałów, wilgoć może wnikać w konstrukcję i w dłuższym okresie prowadzić do jego destrukcji. Najsłabszym punktem hydroizolacji zespolonej są spoiny mineralne okładzin ceramicznych, przez które wilgoć może wnikać do niżej położonych warstw. Rezultatem jest szeroka paleta uszkodzeń. Aby zapobiec ich rozwojowi, czy wręcz całkowitej destrukcji, konieczna jest renowacja. Rozwiązaniem tych problemów jest produkt firmy Remmers M B F L dwa K. Ten wodoszczelny materiał łączy w sobie zastosowanie jako uszczelnienie, klej do płytek oraz zaprawa do spoinowania w jednym produkcie. Dzięki wysokiej elastyczności, paroprzepuszczalności oraz odporności na temperaturę M B F L dwa K nadaje się do stosowania wewnątrz, ale szczególnie na zewnątrz budynków, jak również na podłożach krytycznych w starym budownictwie. Woda nie może przeniknąć do konstrukcji ani przez spoinę, ani przez warstwę kleju czy uszczelnienia, dzięki czemu unika się klasycznych uszkodzeń. Podstawą konstrukcji systemu uszczelniającego jest warstwa spadkowa o spadku minimum półtora procent. Warstwę spadkową po jej całkowitym wyschnięciu należy zagruntować preparatem Kisol M B, co pozwala na optymalne przygotowanie do kolejnych etapów. Następnym krokiem w celu uzyskania odpowiedniej przyczepności jest wykonanie tak zwanej szpachlówki drapanej z M B F L dwa K. Pierwszą warstwę uszczelniania z M B F L dwa K nakłada się na całkowicie wyschniętą warstwę kontaktową, tak aby jej grubość po wyschnięciu wynosiła minimum jeden milimetr. W narożach i złączach w świeżą warstwę uszczelnienia należy wtopić systemową taśmę uszczelniającą Tape V F sto dwadzieścia. Następnie należy nałożyć drugą warstwę uszczelnienia z M B F L dwa K. Hydroizolacja musi być nakładana w dwóch cyklach roboczych, a jej łączna grubość po wyschnięciu wynosić co najmniej dwa milimetry. Łoże klejowe z M B F L dwa K wykonuje się na całkowicie wyschniętej hydroizolacji. Płytki układa się bez pustek powietrznych na uprzednio nałożonej zaprawie klejowej.
Gdy tylko po okładzinie można chodzić, można rozpocząć spoinowanie przy zastosowaniu M B F L dwa K. Nadmiar materiału usuwa się za pomocą gąbki oraz wody. Wyschnięty materiał można usunąć koncentratem czyszczącym Clean F L. M B F L dwa K oferuje indywidualne warianty projektowe dzięki możliwości zabarwienia spoiny na żądany odcień. Standardowe kolory to jasnoszary, beżowy, bazaltowy i antracytowy, które uzyskuje się po zastosowaniu dodatku Pigment F L. Remmers M B F L dwa K doskonale nadaje się do wykonywania hydroizolacji zespolonych elementów zewnętrznych, takich jak balkony, ale również lodżie, podcienie oraz tarasy w budynkach istniejących i nowo wznoszonych. Również w łazienkach prywatnych oraz publicznych można przy zastosowaniu M B F L dwa K wykonywać okładziny ceramiczne we wszystkich klasach ekspozycji na wodę. To samo dotyczy obszarów wokół basenów, które są szczególnie narażone na zwiększone obciążenie wodą. Również tutaj można bezpiecznie stosować Remmers M B F L dwa K. Rozwiązanie na całe życie. Remmers M B F L dwa K.